Siema, tutaj oczywiście ja, Radojones. Dzisiaj jest to już kolejny odcinek z gry, jaką jest Need for Speed Heat, więc jadę do dealera samochodowego i czas kupić e, samochód z tytułu odcinka. Jak możecie zauważyć, jeżdżę sobie takim Golfem G T I. Jest oczywiście o, pff, samochód, który robiłem, gdy robiłem sliperka, ale postanowiłem go troszeczkę zmienić, żeby on lepiej wyglądał. Więc poszukam ten samochód teraz. Jest to, jak mogliście zauważyć po tytule, Ford Mustang, tak, to jest właśnie ten foxbody z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Nie jest to, e, najbardziej lubiany Mustang, zdecydowanie, ale no, czas go po prostu kupić, tak? Więc kupuję go, e, proszę bardzo, tak, chcę użyć tego samochodu. E, no i co? Okej, tak nam właśnie pokazują ten samochód, więc brzmi jak najbardziej fajnie. Okej. Okej, driftuję bardzo chętnie. To też jak najbardziej jest spoko. E, statystykami, jak on się prezentuje, dwieście trzydzieści na godzinę pojedzie, w piętnaście sekund pokona jedną czwartą mili. Dobrze, więc już się, jestem oczywiście w garażu. No i co? Czas przejść do osiągów, więc, e, silnik. Silnik, o, V dwanaście. Mustang z V dwanaście. Brzmi to jak najbardziej fajnie. Tutaj jest oczywiście też V osiem, która też jest naprawdę mocna. Potencjalna moc jaka jest? Troszeczkę niższa. Okej. Okej. Dobra, wezmę V dwanaście. No. Mustang z V dwanaście jest to coś wyjątkowego zdecydowanie, a Mustang z V osiem to nic szczególnego. Także oczywiście czas polepszać te części, bo one są na elicie. A tutaj jednak Unikat Plus jest znacznie lepszą częścią. Przejdźmy do E Q. Okej, nie, nie jakoś mocno to nie, z tego co widzę, nie ulepszają te części. Jeszcze mam oczywiście chłodzenie, ponownie niedużo to ulepszyło niestety. Nie zapowiada się aktualnie najlepiej. Ponownie trzy punkty tylko. No i co? E, turbo. Turbo też naprawdę mało tych punktów dodaje, chociaż gdy się zobaczy na statystyki, mało nie dodaje statystyk. Także... Okej, tutaj z tego co widzę sprężarka Rootsa, turbo sprężarka lepiej wypada. Oczywiście czas kupić nitro na pięć buteleczek, jest to najlepsze nitro jakie jest. Oczywiście zawieszenie, które wow, aż dwadzieścia punktów dodaje tak naprawdę, więc Biorę, no i przyspieszenie ulepszone. <clears throat> Hamulce najlepiej, żeby były właśnie na elicie, tak, żeby szybciej ten samochód hamował. Opony też mogą sporo punktów dodać. No, bardzo dużo dodają punktów ogólnie. Więc opony drag już mamy czterysta plus. No oczywiście biorę opony na tor, bo też zależy mi na tym, żeby to się prowadziło. Dobra, mamy sprzęgło. Proszę bardzo, już jest czterysta plus w tym, e, wozie. Jeszcze skrzynia biegów, ok, już na tym, e, wypada to dobrze. I jeszcze układ różnicowy na tor. Wow! Prędkość dziesięć zero, przyspieszenie dziewięć sześć. Naprawdę bardzo ładnie to wypada. Ok, przechodząc do personalizacji, przejdźmy do nadwozia. Więc zobaczmy, jakie są zderzaki. Hmm, tutaj znika logo Forda. No tu nie ma loga Mustanga, co ciekawe, na tym Mustangu. E, oczywiście mamy tutaj lampy takie. O, można X-a dodać na tych lampach. Ciekawie, ciekawie. No dodam, dodam chętnie. Bo to po prostu ciekawie wygląda. Maska. A, dobra. Taka maska też fajna. Dobra, dawaj taką maskę, tak wyróżniać się ten samochód po prostu będzie. No dobra, więc czas poszerzyć go. No, niech będzie tak poszerzony, spoko. Zaraz oczywiście też przejdźmy do felg. E, lusterek raczej zmieniać nie będę. Błotniki, dobra, takie. Spoko. <clears throat> No i co? Jest spoiler oczywiście, ale spoilera chyba zmieniać mimo wszystko nie będę. Chociaż ten spoiler. Nie, zostanę już przy tym spoilerze po prostu. Światło tylne. No, takie są standardowo. To niech będą takie właśnie. No i jeszcze tylny zderzak. Ło kurde, ale to wygląda tak specjalnie pod rurę wydechową. Wygląda to jak najbardziej ciekawie, ale tak czy siak zostanę chyba raczej przy stokowym. No także co, no... Chyba jeśli chodzi o tuning, to na tyle. No dobra, jeszcze oczywiście felgi zmienię. Bo te felgi, jak muszę przyznać, mi się po prostu nie podobają. No dobra, wezmę takie trzecie felgi. E, pięcioramienne gwiazdki. Dobra, jak największe. Zaraz też się raczej zmieni kolor. Tylko jeszcze tutaj zmienię właśnie felgę. E, zmiana felg na... Mhm. Okej, tutaj są one piąte, co ciekawe. Mhm. No to tak wygląda ten Mustang. Może być. Nie jest to Mustang taki najlepszy pod względem wyglądu, przyznam szczerze. Czwarta generacja lepiej wygląda. W... No i właśnie takiego Mustanga sobie ostatnio zrobiłem w Forzie, ale niestety w N F S-ie nie ma Mustanga właśnie takiego. No myślę, że wyglądałby on po prostu lepiej. Zobaczymy sobie jeszcze oczywiście lakier i winyle, może jakoś ciekawiej będzie ten samochód wtedy wyglądać. No dobra, zostanę chyba jednak przy tym matowym, czarnym kolorze po prostu, tak? Niech będzie taki matowy samochód właśnie. No i co tutaj jeszcze?
Zawieszenie. Zobaczymy, czy będzie to ok wyglądać, jak się to przychyli ta koła. Wygląda to ok? Wygląda ok. Ok, niech będzie. No i jeszcze oczywiście dźwięk wydechu, wiadomo, lecimy. Tak teraz brzmi. Kurczę, ładnie. Dobra, więc agresywne, ton niestandardowy, strzelanie siarczyste, odgłos wydechu pomiędzy coś. I zobaczmy teraz. Jak najbardziej dobrze dalej to brzmi, więc niech będzie tak. No dobrze, więc jest już ten samochód. Jak najbardziej fajnie mi się tym kurczę jeździ, dobra. Okej. Fajnie lata bokiem i ogólnie. Dobra, no szybki, no. No dobrze, więc czas zacząć. trzy, dwa, jeden, start. Jedziemy. Okej. Doganiamy B M W i Jaguara. Jestem już pierwszy, do widzenia. E, dobrze, więc tutaj będzie zakręt. Proszę bardzo. Troszeczkę się rozpędzę. Zaraz będzie zakręt w prawo. Okej, jest spoko. Ej, bardzo, bardzo, bardzo fajnie mi się tym lata bokiem. Jak najbardziej fajnie jest pod tym względem. Więc jak najbardziej to mogę docenić, że fajnie driftuje. Dobra, dodam trochę nitro, chociaż zaraz, chociaż zaraz tak czy siak właśnie jest teraz ten zakręt, okej. No teraz mogę dodać nitro, bo będzie w miarę prosto. Okej. Zakręt w lewo. No i teraz będzie w prawo, okej. No w bandę wpadłem, ale żaden dla mnie to problem. Tak czy siak lecę, rozpędzam się. Okej. Dobra, zaliczam. Już zaraz czterdzieści procent, no jest czterdzieści procent, rozpędzam się. Będzie w prawo zakręt, proszę bardzo. Okej. Fajnie. No jak najbardziej fajny samochód. Nie jest to może idealny Mustang, tak. Nie jest to pierwsza, ani szósta, piąta czy siódma generacja, tak. Te najbardziej udane generacje Mustanga. Też jak najbardziej jest to fajne auto. Także lecę, teraz będzie w prawo, okej, nitro. <clears throat> Dobra, w lewo troszeczkę. Okej, tutaj będzie tak też trochę, tylko że w prawo, spoko. Trochę w lewo, nitro. O, już, już lepiej się nie rozpędzać ze względu właśnie na to. Okej. Yy, no co? Już się, a dobra, już się naładowało kolejne nitro, super. I będzie zakręt w prawo.
No tak średnio był zakręt w prawo, troszeczkę wypadłem z trasy. No i w sumie najlepiej nie pojechałem. Myślę, że jakiegoś świetnego czasu mimo wszystko na tej trasie nie wykręcę. Okej, jadę. Teraz będzie w prawo. Dobra. No i co, trochę rozpędzić się. pięćset metrów już mi zostało. Okej, rozpędzam się. I proszę bardzo, meta! Fajny samochód. No dobrze, a więc czas e, zacząć następny wyścig. Tor wyścigowy Marlin. Okej, więc trzy, dwa, jeden, start! Przede mną, jak można zauważyć, jest taki fioletowy Mustang. Nie blokuj mi. Ajojojojoj. Aha, no to nieźle. No to nieźle, wyrzucił mnie z toru. Fajnie, fajnie. Już, już zbytnio fajnej próby tutaj nie było przez tego właśnie zawodnika. Okej. Dobra, zaraz tak czy siak ich podogania, bo lepsze auta od nich. Dobra, do widzenia. Kurde. Bustera trzeba dogonić. Z tym Audi S pięć. Mustang, Mustang, nara Mustang. Już, już. No, Camaro, zjadacz koni. Nie ma, nie ma zjadacza Mustanga, bo Mustang zjada Camaro. Proszę. No i co? Drugie miejsce. Dopiero jestem na trzecim miejscu, no ale no niestety przez tamtego zawodnika, który mnie wywalił z właśnie trasy. Dobra, dogoniłem B M W i, i lecę. Oj, oj. Ojeju. Ale beznadziejnie ja jadę. Co jest ze mną nie tak, widzowie? Jest, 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 jest. No mam nitro, mam nitro. Nara. Nara. Jest. Uff. Świetnie. Dobra, nara, Jaguar. Fajnie, że nie mogę opanować auta przez niego. Dobra. Dobra, już mam nadzieję, że mnie nie dogoni. Wow. Idealnie wręcz. Idealnie poleciałem. Naprawdę świetnie się mi lata bokiem w tym aucie. Muszę przyznać. Muszę przyznać po prostu temu Mustangowi, że mi się bardzo dobrze nim jeździ. No w tej grze to akurat auta co się mało ślizgają, są bardzo przyczepne. Znowu uderzyłem, mam bardzo dużego loła, ale jest na szczęście pierwsze miejsce. Lecimy. Nara Mustang. Okej. Już ich mam. Dobra, może teraz mi się będzie lepiej jeździć. Nie wiem, dlaczego w tamtym wyścigu aż tak źle mi się jeździło.
Powiem szczerze, że nie wiem, dlaczego czasami trąbię, bo nie klikam tej gałki. Może przypadkiem kliknąłem, ale naprawdę nie wcisnąłem tego. Więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra. No i spoko. Mogę trochę nitra użyć. Chyba jest dosyć prosto. Też właśnie tutaj już troszeczkę będzie w prawo. I proszę bardzo. Teraz już będzie mocno w prawo. Nice. No i jest dobrze. Jadę teraz w prawo. Oj, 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 oj. Dobra. W lewo. Okej. Będzie teraz w prawo zaraz. No. I znowu w prawo. Dobra. Ale zaraz już będzie zakręt w prawo. Więc niezbyt fajnie. Okej. I nitro używam. No i rozpędzam się. Teraz będzie w lewo. Okej. I proszę bardzo, nitro i już będzie zaliczone okrążenie i zostało mi ostatnie okrążenie. Teraz dokładnie to samo, to wyścig na okrążenie. W ogóle zobacz, drogi widzu, jak rozwalony jest ten samochód. Tylna szyba, można zauważyć, rozwalona. Z lusterkiem też jest coś nie tak. Z przodu troszeczkę rozwalone, no. Jakby to było B M N G Drive, to by było jeszcze bardziej rozwalone, jednak jest to gra z licencjonowanymi samochodami oficjalnie. Ale trochę tak czy siak jest to rozwalone. Mogło być oczywiście lepiej, ale nie do końca w sumie mogłoby, bo przecież te licencje właśnie zmuszają właśnie ich, żeby nie rozwalali aż tak bardzo aut. No bo nie jest to jakoś mega zniszczone auto. W prawdziwym życiu auto po takich wielu uszkodzeniach, jak, uderzeniach jak wtedy, zdecydowanie bardziej powinno się rozwalić. Może by już nawet nie jechało. Więc właśnie. Teraz w prawo. Nitro, nitro, nitro. I nitro, nitro, nitro. Prosto. Meta. Nice. Ok, trzy, dwa, jeden. Jest to już na dzisiaj ostatni wyścig, więc czas dogonić Alfa Romeo Giulię, Corvette C sześć, Nara Lambo, zaraz. Aż oj, oj, oj. Oj, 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 wjechało prosto we mnie auto. No cóż. Więc super, ale mam drugie miejsce, więc zaraz ich podoganiam. Zaraz Lambo dogonię i będzie git. Dobra, muszę przyhamować teraz. Dogoniłem go. No i drugie Lambo, Huracan, zielony tym razem. Ojej, zniszczyłem bandy.
Nara. Ojej, ojej, ojej. Jakoś, jakoś unikłem z, y, po prostu stracenia pierwszego miejsca. Jakoś mi się udało to zrobić. Okej, będzie teraz w prawo. Znowu. Ojej, ojej. Ajajaj. No właśnie. Wpadło mi w poślizg auto i mam ponownie Carlosa w swojego Lamborghini. No. Ty to naprawdę mnie już nie doganiaj. Dobra. Nara, nara, no. Wypadnij z tego toru i będzie git. Rozpędzę się kolejnym nitrem. I kolejnym, a teraz będę musiał w prawo skręcić. I okej. Oho, jest. Nara. O, ale go wyrzuciłem! Tak jak tego Carlosa. No i Carlos teraz jest drugi. No i Carlos jest całkiem blisko mnie w sumie. Tak więc bardzo dziękuję Tobie, drogi widzu, za to, że obejrzałeś ten film. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli on Ci się spodobał, więcej osób go wtedy zobaczy. Napisz w komentarzu, co sądzisz na tego, tego samochodu, ponieważ jest naprawdę okej. Jest całkiem szybki, wygląda w miarę spoko, fajnie brzmi. Prowadziło mi się naprawdę nim świetnie. Dawno tak dobrze mi się nie jeździło, mimo że jeździłem bardzo słabo dzisiaj. To i tak bardzo przyjemnie mi się latało bokiem w tym samochodzie, ogólnie prowadziło, a Mustang nie słynie wcale z dobrego prowadzenia, w prawdziwym życiu przynajmniej. Więc daj znać, co sądzisz na temat tego samochodu. To tyle, miłego dnia lub nocy, nara.